Cześć wszystkim, Bartek Tymoszuk, Szkoła Ślizgu. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby przybliżyć Wam nasz nowy nabytek, jakim jest JML EN250i Pro. Ciekawy motocykl ze względu na to, że jako jeden z niewielu, o ile nie jedyny w tej chwili na polskim rynku posiada homologację, czyli tablicę rejestracyjną, co w szkółce jest szalenie istotne, bo ten motocykl oprócz tego, że może legalnie poruszać się po drogach publicznych, to przede wszystkim ma ubezpieczenie OC i to, co jest dla nas w szkółce najważniejsze, ubezpieczenie NNW. Fajnie, żebyście wiedzieli, dlaczego wybór padł na ten sprzęt, a nie na jakiś inny. Motocykl to 250, dwuzaworowa, chłodzona powietrzem, na stalowej ramie. W zasadzie wszystko, co jest potrzebne dla tego, żeby zacząć przygodę z offroadem czy flat trackiem. Oczywiście temu motocyklowi daleko do naszego Triumpha 450, którym się ścigam, natomiast pod szkółkę, pod treningi jest to rozwiązanie idealne zarówno dla nas, jak i dla prywatnego odbiorcy. Dlaczego? Mamy silnik ZS 172, zrobiliśmy na tych silnikach ponad 500, może 600 motogodzin przy warunkach pracy, które są w zasadzie najgorsze, czyli niskie prędkości, czyli słabe chłodzenie, wysokie obroty, bo praktycznie cały czas jeździmy na drugim biegu, wysoka temperatura, słońce, kurz, piach, pył i te silniczki bez problemu robią po 300 motogodzin bez serwisu, zresztą wymiana tłoka, cylindra to kilkaset złotych, czyli w ogóle koszt, który jest nieporównywalny do markowych, wyczynowych sprzętów. Jeżeli chodzi o moc, to nie wiem ile koni, myślę, że w granicach 15-25, trudno jest mi to określić. Natomiast co jest istotne, to to, że ten motocykl ma dwuzaworową głowicę, co oznacza, że po przekroczeniu połowy obrotów nie dostaje jakiegoś potężnego kopa, zastrzyku mocy i nie wyrywa nam się spod tyłka, tylko cały czas dość liniowo przyspiesza, co jest kluczowe dla nauki ślizgu, dla nauki jazdy w offroadzie, gdzie ten motocykl po prostu jest przyjazny w obsłudze i ciężko jest pojechać nim tak, żeby faktycznie chciał nam wyjechać spod tyłka. Jeżeli chodzi o coś, co jest mega ważne w użyteczności takiego treningowego bolidu, to jest ten element tutaj, wtrysk. Jest to niesamowity game changer. Mamy kilka motocykli wyposażonych w ten silnik. Wszystkie niestety są zasilane gaźnikiem i uwierzcie mi, spędziliśmy naprawdę bardzo dużo czasu na to, żeby ustawić te gaźniki, dobrać odpowiednie gaźniki, a i tak często, gęsto dzieją się jakieś problemy. Wtrysk przy nawet trudnych warunkach pogodowych, takie jak mamy dzisiaj, powoduje, że ten motocykl bez problemu odpala, nie dławi się, nie strzela w wydech, nie pierdzi, nie przerywa, po prostu w liniowy, przewidywalny sposób oddaje nieokiełznaną moc tego dwuzaworowego <laughs> silniczka.
Jeżeli chodzi o kokpit, to jest bardzo przejrzysty i klarowny, te wszystkie przyciski działają tak, jak powinny. Fabrycznie ten motocykl wyposażony jest w krótki rollgas i gripy typu lock-on. Mega sprawa, bo po pierwsze gumki nie przesuwają się, po drugie krótki rollgas wymaga od nas precyzji, co jest szalenie istotne w treningach. Ważne jest to, żebyśmy pamiętali o tym, że włącznik <laughs> jest odwrotnie i aby uruchomić zapłon, musi być wciśnięty w tej pozycji, aby wyłączyć w tej. Jest to trochę inne niż to, do czego większość z nas jest przyzwyczajona. Bardzo czytelny, fajny, klarowny wyświetlacz, jest na nim każda istotna informacja, czyli prędkość, bieg, napięcie akumulatora, obroty, przebieg, czyli wszystko to, co jest nam do szczęścia niezbędne. Jeździliśmy po lodzie, więc ma zmienione zawieszenie, nie ma przedniego hamulca, jest typowo flat trackowo czy ice flat trackowo, natomiast fajna klamka niełamka, jeżeli chodzi o sprzęgło, precyzyjnie działa, lekko chodzi, mega śliczne półki CNC, one są dokładnie w takich wymiarach jak w KTM-ie, w Husqvarnie, w Triumphie, w związku z czym można było łatwo przeszczepić przednie zawieszenie. I wykręciliśmy ograniczniki skrętu, one tutaj blokowały nam skręt i teraz zobaczcie, że można skręcić tą kierownicę naprawdę bardzo, bardzo mocno. To powinniśmy pogadać także o kołach. Tutaj przeszczepione jest koło z mojego Triumpha 450, czyli standard KTM, Husqvarna Gas Gas. Dokładnie takie są zębatki pasujące z KTM-ów. Tylna tarcza 220, czyli też standard KTM-owski. Jedyne co, tylna ośka to bodajże 18 mm. Trzeba było dorobić tulejki u tokarza redukcyjne z tych 18 mm na 20, bodajże 4, które są w KTM-ie, czy 22, już nie pamiętam. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Coś, co mega mi się podoba, to kanapa. Ona naprawdę fantastycznie trzyma nasz tyłek na motocyklu. Nie wiem, z jakiego jest materiału, to jakiś taki quasi guma, ale ta perforacja to wszystko powoduje, że naprawdę trzyma niewiele gorzej niż jakieś markowe one gripery po 300 zł, także jest to bardzo fajna sprawa in plus. Dźwignia zmiany biegów też wygląda naprawdę porządnie, fajnie można ją kopać, nie fruwa, precyzyjnie zmienia biegi, to też jest duży plus, bo często w tego typu konstrukcjach ta dźwignia wchodzi pod dekiel alternatora i ciężko jest ją dać wysoko, natomiast ona tutaj jest tak fajnie skonstruowana, że nie koliduje z obudową silnika. Rzecz, która jest strasznie upierdliwa i niefajna, to przypalający spodnie wydech. Całe to kolanko razem z katalizatorem dość mocno odstaje od motocykla, więc szalenie istotne jest to, żeby W pierwszej kolejności kupić jakąś taką metalową osłonę, lepiej metalową niż plastikową, żeby nie przypalić sobie spodni. My czekamy teraz na dekata, na kolanko z wyjściem na sondy lambda, ale bez katalizatora, żeby troszeczkę zwiększyć reaktywność tego silniczka. Natomiast no, na pewno zostawimy tą osłonę, bo jest ona szalenie istotna. Bardzo podoba mi się też dźwignia hamulca, KTM-owski styl. Warto przy zakupie, abyście podokręcali sobie wszystkie te kolczyki, które tutaj występują. One były lekko luźne. My jeden wykręciliśmy po to, żeby było nam wygodniej operować, jeżeli chodzi o pracę tylnym hamulcem na wjeździe flat trackowej. Summa summarum, mega silnik, fajnie, że zasilany wtryskiem, bardzo fajna akcesoria pod tytułem dźwignia zmiany biegów, hamulca przedniego, hamulca nożnego, fajna klamka sprzęgła, lokony na kierownicy, jeżeli chodzi o gripy, krótki roll gas, czytelny wyświetlacz, genialna kanapa. To są na pewno najmocniejsze strony tego motocykla. I ogólnie jeżeli chodzi o zawieszenie, to uważam, że przednie zawieszenie jest naprawdę mega fajne w modelu 2025. Tylne zawieszenie jest wystarczające pod kogoś, kto chce zacząć swoją przygodę. Nie jest to motocykl, którym skakałbym 15-metrowe hopki, natomiast do tego, żeby zacząć przygodę z enduro, myślę, że ten zawias w zupełności wystarcza. Wahacz mógłby być troszeczkę bardziej solidny, jest po prostu cienki, on na pewno wystarczy, natomiast jeżeli miałbym już doszukiwać się jakichś tam rzeczy, które chciałbym, żeby były inne, to myślę, że zmieniłbym ten wahacz, aczkolwiek wydaje mi się, że jest szansa na to, żeby go przeszczepić pewnie z jakiegoś KTM-a 85 albo 125, trzeba by było popatrzeć, wtedy też nie trzeba by było robić tych tulejek, żeby wsadzić koło 19 cali. Natomiast to są moje wydumki pod jakąś już taką bardziej ekstremalną jazdę. Ten motocykl będzie u nas w formie flat trackowej na stadiony, na flat track campy dla gości specjalnych, natomiast na co dzień będzie służył do tego, żeby uczyć podstaw enduro. W tej chwili jest na kolcach z obniżonym zawieszeniem. Jeżeli chodzi o obniżenie zawieszenia, to bardzo prostym sposobem, wiercąc tutaj dziurkę w mocowaniu amortyzatora 8-9 mm wyżej, motocykl siada od razu o 3-4 cm na kanapie, więc bez problemu można sobie poradzić z wysokością. No i przede wszystkim wtrysk. Mamy naprawdę niską temperaturę, pada śnieg, motocykl nie był odpalany. Zobaczcie, łapię sprzęgło, wciskam zapłon i on po prostu działa. Jeżeli interesują Cię takie materiały, chciałbyś posłuchać o innych motocyklach, o technice jazdy, zostaw łapkę, zostaw subskrypcję. Będziemy rozwijać ten kanał. Ważne jest to, żebyśmy mogli promować bezpieczną, świadomą technikę jazdy i podróżowanie motocyklem oraz zawody flat track. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.